Porze rozpoczniemy tą studniówkę, bo pewnie już nie mogą się doczekać, przynajmniej tak z mozołem trenowanego poloneza. Witam bardzo serdecznie pana dyrektora i całe grono pedagogiczne, w szczególności wychowawczynie klas trzecich. Witam prezesa jeszcze nie Rady Ministrów, ale rodziców i wszystkich pozostałych rodziców tutaj obecnych, jak i rodziny naszych maturzystów. Witam szanowne grono zebrane na antresoli. Nazwijmy to grono, że są waszymi przyjaciółmi i nie będą widzieć na pewno żadnych waszych potknięć. Zobaczymy. Moi drodzy, zabawa zawsze towarzyszyła człowiekowi od początku, przynosi radość, uczucie więzi, także i powoduje możliwość czegoś, co jest działaniem, coś atrakcyjnego i każdy może w ten sposób wydobyć z siebie coś dobrego. Mówią, że zabawa i zabawie może towarzyszyć dobro i wyniknąć pozytywne postawy. Prawdopodobnie w dużej mierze ma to zasługa wodzirejów czy wodzireja, więc kłaniamy się. Miejmy nadzieję, że tak będzie dzisiaj. Moi drodzy, ze swojej strony życzę wam, żebyście zatańczyli i zatańcowali tą salę na śmierć. W ten sposób, że jak przyjdziecie tutaj za 100 dni, to żeby ona się bała, a nie wy. Żebyście nie mieli żadnych strachów i lęków w sobie. My, pijarze, ze swojej strony będziemy wam towarzyszyć poprzez modlitwę i będziemy przyzywać przez te dni, a w szczególności kiedy w maju, mam nadzieję, że już będzie gorąco, dla was właśnie dary Ducha Świętego. Moi drodzy, nie ma zwyczaju naszej szkole, że przed studniówką jest msza w waszej intencji, a nawet nie ma zwyczaju, że jest modlitwa. Ale poproszę o to dzisiaj wszystkich, jak tutaj jesteśmy zebrani, póki mam mikrofon w ręku, można powiedzieć, że w ten sposób przez moment mam władzę, więc poprosimy Królową Pokoju dla was wszystkich, abyście się wytańczyli do białego rana, a jeszcze powiedzmy nie czuli wtedy, kiedy będziecie musieli opuszczać tą salę, czy kąty, które znacie, czyli swoją szkołę, że będziecie zmęczeni, ale jeszcze będzie wam się chciało.
Mam nadzieję, że nawet gdyby ktoś był zmęczony, to perspektywa, przynajmniej tak mi się wydaje, jest dwutygodniowych ferii. Ale zanim rozpoczniemy w sposób tak z tupetem i hucznym te nasze ferie, to na razie ktoś musi powiedzieć, że poloneza czas zacząć. Na pewno to nie będę ja. Ale jak prosiłem o to, żeby przyzywać naszą patronkę Królową Pokoju, to proszę dla tych wszystkich młodych, których witam bardzo serdecznie, dzisiejszych bohaterów, o modlitwę w ich intencji. Niech to będzie wspólne pod Twoją obronę. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaruj. Królowo Pokoju, życzę błogosławionej nocy.
Dzisiaj jest taka okazja, żeby powiedzieć jedną rzecz. Mamy taki mały jubileusz, bo dzisiaj jest 10. studniówka w tej szkole. Wy byliście wtedy w trzeciej klasie szkoły podstawowej w 2008 roku. To wtedy była studniówka, bawiły się tylko dwie klasy i było to tak mniej więcej 1/3 bawiących się tak, jak dzisiaj was jest. Także szkoła rośnie, was jest coraz więcej, w związku z tym jest za co dziękować. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować w imieniu wszystkich rodziców, wszystkich was tutaj obecnych, ojcom pijarom za modlitwę i duchowe wsparcie. Panu dyrektorowi, pani dyrektor za to, że stworzyli takie dobre warunki i pilnowali, żebyście mogli tutaj realizować swoje pragnienia, marzenia, swoje hobby. Dziękuję paniom wychowawczyniom, pani Agnieszce Maciągowskiej, pani Beacie Jeziorowskiej, pani Magdalenie Latoszewskiej za to, że były dostępne dla was, za to, że wspierały was każdego dnia, służyły dobrym słowem, a jak było potrzeba, to i skarciły. Dziękuję wszystkim nauczycielom, którzy byli obecni w waszym tutaj 12-letnim życiu, bo większość z was chodzi tutaj od pierwszej klasy szkoły podstawowej, za ich profesjonalizm, za oddanie, tak, że przekazywali wam swoją wiedzę i myślę, że ta matura to będzie mały pikuś. Dziękuję wszystkim tutaj pracownikom tej szkoły, bo bez nich ta szkoła by nie funkcjonowała. Wszystkim darczyńcom, dobrodziejom tej szkoły, którzy gdzieś są anonimowi, ale bardzo gorąco wspierają tę szkołę.
Chciałbym też podziękować wszystkim rodzicom, wszystkim Wam za takie piękne przystrojenie tej sali, a pani Bożence Mostowskiej za to, że z taką dużą dozą cierpliwości uczyła Was tego poloneza. Dzisiaj jest Wasz wieczór. Życzę Wam miłej, udanej zabawy i żeby ten wieczór, i żeby ta noc i ten bal został w Waszej pamięci, bo ten bal jest najważniejszy zawsze w życiu. Wszystkiego dobrego.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu maturzystów pragniemy powitać wszystkich bardzo serdecznie na naszym balu studniówkowym. Witamy władze miasta, ojca rektora, szanowną dyrekcję, nasze wychowawczynie, całe grono pedagogiczne, kochanych rodziców i innych zgromadzonych gości oraz Was, drogie koleżanki i koledzy, wraz z osobami towarzyszącymi. Nic dwa razy się nie zdarza, jak mówiła poetka. Ta noc także jest jedyna i wyjątkowa. Od niej zaczyna się symbolicznie czas podsumowań i tak naprawdę żegnania się z Pijarską. Już tylko niecałe 100 dni będziemy wspólnie w murach tej szkoły, w których spędziliśmy wiele cudownych chwil. Tyle razem przeżyliśmy, przesiedzieliśmy, a czasem trochę przedrzemaliśmy.
Ta noc skrzy się nie tylko śniegiem i mrozem za oknem, nie tylko kolorystyką tej sali, ale skrzy się wspomnieniami tych chwil, chwil naszych rozmów, wyjazdów, naszych przyjaźni, pierwszych miłości, przeżytych wspólnie w ciągu tych 3 lat. Na prawdziwe pożegnanie, to z łezką w oku, przyjdzie jednak czas w maju. Dziś jest zaś noc radości i wdzięczności tym wszystkim, dzięki którym jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Dziękujemy ojcom pijarom i dyrekcji za to, że wybrała nas spośród wielu, przyjęła nas w mury tej szkoły, aby, przepraszam za brak skromności, z diamentów uczynić brylanty. Dziękujemy wychowawczyniom za codzienne i mozolne szlifowanie naszych charakterów, to na lekcjach, wspólnych wycieczkach, przedstawieniach czy wieczorach filmowo-teatralnych. Dziękujemy nauczycielom za szlifowanie naszych talentów, aby z humanków, biochemków czy matfizów uczynić w przyszłości prawdziwych lekarzy, prawników i ekonomistów. A kto wie, może sławnych sportowców czy muzyków.
Nade wszystko dziękujemy naszym rodzicom, którzy nigdy nas nie zostawili, wspierali w codziennych obowiązkach i czuwali nad nami, nawet gdy nie byliśmy tego świadomi. To Wam należą się dziś od nas największe podziękowania. Za 100 dni matura. Najważniejszy egzamin. Nim jednak skupimy się tylko i wyłącznie na nauce, pogrążymy w książkach, zakurzonych lekturach, wzorach i formułach, należy nam się ostatnia noc szalonej zabawy. Kończąc, pozwólcie Państwo, że jak na humanistę przystało, odwołam się do poezji. Jak pisał Kazimierz Wierzyński, jestem jak szampan, lekki, doskonały, jak koniak mocny, jak likier soczysty, jak miód w szaleństwie słonecznym dostały. I jego słowami życzę nam wszystkim szampańskiej, szalonej i doskonałej zabawy.
Te życzenia odnośnie tej zabawy, tak, to była tylko taka poetycka rzeczywiście metafora, nie bierzmy tego dosłownie. Ja po tylu ciepłych i słowach i tylu życzliwościach chciałem w swoim imieniu, myślę, że wszystkich tutaj nauczycieli, ojców pijarów serdecznie podziękować, tak, i za te słowa przyniesione przez pana Janusza Kukiełę, wieloletniego przewodniczącego Rady Rodziców i naszych uczniów, już powoli wychowanków, a niedługo absolwentów. Zawsze jest to takie ciepłe i to jest jedna z ważniejszych chwil dla nas też, przykra czy smutna, takie rozstawania się, ale również no i radosna na to spojrzymy wstecz, co się nam razem udało. Gorąco dziękuję również przede wszystkim tak wychowawcom za ten trzyletni trud prowadzenia młodzieży, aż do tego no, na razie wczesnego finału, tak, tej zabawy. Bardzo dużo pracy włożonej wspólnie i rodziców, i wychowawców, i samej młodzieży. Cieszę się, że kolejny rok możemy studniówkę przeżywać w naszej szkole. Wierzę również, że po tych wszystkich słowach, które powiedzieliście, że te 3 lata, a w wielu wypadkach więcej, 6, a może i 12, w tym czasie pięknie rozwinęliście się intelektualnie.
Ale, tak jak to podkreślam niejednokrotnie, chciałbym, żeby to był też ten czas takiego stawania się, wymieniliście zawody piękne, które byście chcieli w życiu wymieniać czy realizować, ale chciałbym, żebyście stawali przez te 3 lata i jeszcze kilka miesięcy dobrymi ludźmi. To jest dla mnie zawsze rzecz tutaj w szkole, jeżeli chodzi o absolwentów, kluczowa i bardzo ważna. Myślę, że, czy wierzę nawet i pamiętajcie, że ten okres pobytu w szkole średniej, jak się kiedyś mówi dzisiaj szkole ponadgimnazjalnej, to jest ten czas zawierania pięknych znajomości, przyjaźni. Miałem nie używać tego słowa, ale wy jego użyliście, tak być może i miłości. Znam kilka osobiście takich miłości, które zadzierzgnęły się w czasie studniówki i trwają do dzisiaj. Także kto wie, jak to będzie. Czy widzicie, są to trwałe związki. Natomiast myślę, że jestem w zasadzie przekonany, tak, że ten czas, który tutaj też spędziliście, tam wiedzę, którą zdobyliście, umiejętności i wartości, które chcieliśmy wam i w dalszym ciągu chcemy wam przekazywać, będą dla was na życie takim pięknym drogowskazem i wsparciem. Nie będą dla was obciążeniem. A wiemy, że dzisiejsze czasy łatwe nie są. Tak jak wspominaliście też, przyszliście tutaj do szkoły w różnym czasie, tak? Część się już morduje z nami 12 lat, inni przyszli w gimnazjum, ostatnia grupa dotarła w liceum i właśnie to jest ten, tak jak wspomniałem, też czas podsumowania, tak? Rozpoczęliście go być może pierwsze znajomości spotkaniem przy liście przyjętych, czy potem obozie integracyjnym, a na pewno już w te pierwsze wrześniowe dni roku 14. I potem wypełniliście całą swoją aktywnością życie szkoły aż do dzisiaj, taką piękną i mądrą aktywnością. Będziemy o tym szczegółowo mówić oczywiście w kwietniu i myślę, że jeszcze będzie przez te kilka miesięcy wiele wydarzeń, o których będzie można wspomnieć. Cieszę się, że i teraz studniówka jest też takim czasem, który domyka okres pobytu w szkole. Nie mówię, że będziemy sobie mówić żegnaj, może raczej do widzenia, ale za chwilę właśnie mamy studniówkę, za chwilę będzie zakończenie roku szkolnego, matury, no i w końcu ta noc, tak, przed wynikami właśnie po maturach. Ja jestem przekonany, że będziemy mieli wiele radości i satysfakcji i że po roku przerwy ponownie szkołę i siebie, i szkołę ozłocicie tym wynikiem, który jest mierzony w rankingu perspektyw, a dowody na to już dzisiaj przyszły. Chciałem, może to taka może też szczególna okazja, tak, bo dzisiaj kilkoro naszych uczniów brało udział w eliminacjach okręgowych olimpiad i mogę się właśnie w zasadzie informacja sprzed chwili podzielić tym, że nasz uczeń dostał się do finału centralnego Olimpiady Wiedzy o Społeczeństwie. Jest to Kuba Szram. Jesteś Kuba? Może chociaż pół kroku wystąpi.
Oczywiście wielki ukłon w stronę opiekuna pani Eli Rutkowskiej, ta, która już kolejny raz daje nam wiele satysfakcji, opiekuna tej szkoły. Tak jak wspomniałem, podsumowywać będziemy w kwietniu. Dzisiaj jest czas radości, zabawy. Chciałem też tutaj przekazać życzenia od siebie i od pana burmistrza, który do mnie dzwonił. No, wiem, że jest kilka studniówek, próbuję je obdzielić. W tamtym roku był u nas, dzisiaj jest gościem w innej szkole. Żeby to był czas właśnie takiej radosnej, wesołej, czy radosnego, wesołego i mądrego balu. I mądrego balu. A jak długo się będziecie bawić, to też jest pierwszy sprawdzian tego, jak ćwiczyliście na zajęciach wychowania fizycznego, na ile wam starczy sił. Myślę, że więcej wam starczy niż nam. Więc żeby już tradycji stało się zadość, poloneza czas zacząć.